Tu Radio Kis.
Przed mikrofonem Arkadiusz Kałucki. Dziś moim gościem jest Izabella Frączyk, autorka książki kolejnej już w swoim dorobku. Aktualna książka promowana przez nią nosi tytuł Siostra mojej siostry. Dzień dobry.
Witam Cię, Arku, witam Państwa.
Książka oczywiście ukazała się nakładem wydawnictwa Pruszyński i Spółka. Zanim o tej nowej książce, trzeba powiedzieć, że pierwsza twoja książka 2010 rok, Pokręcone losy Klary. Rok później Kobiety z odzysku. 2013 to Dziś jak kiedyś i w ubiegłym roku, czyli w 2014 Koniec świata i Jak u siebie. To zanim o tej nowej książce, to z perspektywy czasu, jaki był tamten rok, jakie były te poprzednie lata, czy te poprzednie lata miały wpływ na historię, którą dzisiaj nam opowiadasz w książce Siostra mojej siostry.
Wiesz co, czy miały wpływ? No raczej nie. Każda z tych książek jest osobną historią. Na pewno miały, jeżeli chodzi o wpływ, na pewno na jakiś warsztat, rozwój jako autora, to na 100%, aczkolwiek nie mam świadomości tego, w jaki sposób to nastąpiło i czy nastąpiło. Jakie były poprzednie lata? No, tak jak to wiadomo, na początku było dosyć nerwowo. Było te początki na rynku wydawniczym, księgarskim, to było jak takie stąpanie po takim bardzo grząskim gruncie. Ktoś, kto nie ma do czynienia z tym na co dzień i nie wie, czymś charakteryzuje ten rynek, no to może się zdziwić, bo ponieważ ja całe życie zajmowałam się sprzedażą, natomiast rynek sprzedaży książek jest kompletnie inny od tego, co ja znałam do tej pory. Więc było mnóstwo zaskoczeń, mnóstwo nerwów, mnóstwo stresów, ale no mówię, odkąd jestem już pod <laughs> skrzydłami dobrego wydawnictwa, już naszej polskiej czołówki, czyli Pruszyński i Spółka, no już jednak tych nerwów nie mam, już no mam pewien luksus.
Siostra mojej siostry, Hanka, główna bohaterka, jest owocem romansu matki z żonatym mężczyzną. Wiedzie skromne życie w bieszczadzkiej wiosce. I tak troszeczkę wyprzedzę być może pytanie, ale i fakty, że ona później przenosi się do Warszawy. I to jest kolejny przykład na to, że jednak ten wątek z małej miejscowości do dużego miasta jest u ciebie kontynuowany, bo tak też było w poprzednich książkach.
Jest kontynuowany oczywiście, ale nie do końca. No, pod koniec dzieje się nieco inaczej. Akcja rozgrywa się zarówno w Warszawie, jak i w Bieszczadach. Pamiętam naszą ostatnią rozmowę, kiedy zwróciłeś mi uwagę, że ta Warszawa się ciągle przewija, więc w obecnie pisanej książce już mamy Kraków i Myślenice, <laughs> więc już nie mamy Warszawy.
No tak, to jest wszystko po drodze, z Bieszczad do Warszawy, przez Kraków i tak dalej. Dwie postacie wychodzą na pierwszy plan przede wszystkim, czyli Hanka, główna bohaterka, oraz jej siostra, o której dowiaduje się nagle, niespodziewanie, siostra przyrodnia, Kaja. Dwa światy równoległe. Jednej dziewczyny takiej skromnej, bym powiedział, nie wiem czy biednej, ale skromnej bardzo, prostej, bez żadnych fajerwerków. Druga z kolei zupełnie inny świat, świat, bym powiedział, no celebrytów na pewno, ale taki przypominający korporacje.
Skąd pomysł na to, żeby zestawić takie dwa różne światy? Czy na tej zasadzie, że przeciwieństwa się przyciągają?
Może nie tyle, że się przyciągają, ale dwie siostry, gdyby one były obie takie niewyraźne i takie do siebie podobne, to by to nie było chyba ciekawe. To tam między nimi miało iskrzyć, tam miało się dziać. Zetknięcie akurat takich dwóch światów. No Hanka wiedzie proste życie, ale to jest dziewczyna szalenie oczytana, inteligentna, która po prostu utknęła na takiej życiowej, finansowej mieliźnie gdzieś tam w jakiejś tam wiosce na końcu świata i nie może się z niej wyrwać, bo nie ma pieniędzy. A żeby zarobić pieniądze, nie może tam być. Więc żyje w jakimś takim finansowym i życiowym pacie. Oczywiście w tej małej wioseczce nic się nie dzieje, wszyscy wszystko wiedzą, wszyscy na temat wszystkich plotkują, więc tam nie ma żadnych zaskoczeń. I ona tam nawet nie ma szans, żeby kogoś za bardzo poznać, z kimś jakieś nowe kontakty nawiązać. Owszem, ona stara się wiązać koniec z końcem, no ale po prostu jej nie idzie. I teraz mamy Kaję. Kaja pracuje, mówiąc krótko, pracuje w telewizji śniadaniowej, jest gwiazdą, żyje w błysku fleszy, jej twarz nie schodzi z okładek kolorowych takich czasopism dla kobiet, takich plotkarskich różnych magazynów. Więc ona naprawdę żyje na bardzo wysokim poziomie i nagle się dowiadują obie, że no, ojciec miał kiedyś tam romans, owocem którego była Hanka, i nagle się okazuje, że na skutek pewnej intrygi, tutaj nie powiem jakiej, one jednak ich życie się łączy w jakiś sposób, ich ścieżki się krzyżują i zaczyna się tam coś dziać. I teraz ma to wpływ na życie jednej i drugiej. Został mi rzucony taki pomysł przez, że tak powiem, mojego opiekuna w wydawnictwie. Wydał mi się z początku bardzo banalny. Tymczasem jak zaczęłam pisać, no to zaczęło mi się tam naprawdę kręcić i zaczęło iskrzyć i zaczęło się tam dziać naprawdę fajnie.
Książka Siostra mojej siostry, przypominam, moim gościem jest Izabella Frączyk. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Pruszyński i Spółka. We wszystkich poprzednich książkach tak naprawdę number one to jest świat kobiety. W różnym wieku, o różnym statucie materialnym, życiowym, kobiety po przejściach i też te, które dopiero życie przed nimi niesie jakieś niespodzianki. Pytanie takie troszeczkę wybiegające w przyszłość. Czy będzie z twojej strony książka, gdzie głównym bohaterem będzie mężczyzna?
Właśnie miała być, ale mi nie wyszło, <laughs> ponieważ okazało się, że mam nieuregulowaną kwestię praw autorskich do pomysłu. Staram się każdą książkę pisać tak, żeby jednak ten facet też miał coś do powiedzenia. No owszem, on nie jest bohaterem pierwszoplanowym, ale jednak mimo wszystko bierze pełnoprawny udział w akcji. Natomiast czy będzie kiedyś o facecie i z punktu widzenia faceta wyłącznie? Nie wiem. Myślę o tym, zobaczymy, co nam się uda zrobić.
Ale ciężko jest pisać Masz kłopot, żeby wejść, że tak powiem, w rolę mężczyzny? Czy też brak ci pomysłu na to, bo no co by nie mówić, no to nie tylko kobieta jest zmienna, ale facet też.
No przecież wy jesteście z Marsa. <laughs>
A wy z Wenus, to wiem.
No więc właśnie, czy jest trudno? Nie, ja dużo pracowałam z mężczyznami i znam ich bardzo wielu. Ja do tego już stopnia kiedyś tam wsiąkłam w ich towarzystwo, że oni przestali się kompletnie krępować moją obecnością i traktowali mnie, jakbym była kolegą. No więc siłą rzeczy no mnóstwo rzeczy się dowiedziałam, <laughs> które być może niektórym kobietom są po prostu obce. Więc ja myślę, że to jest do zrobienia, tylko jeszcze nie nadszedł ten czas i ten pomysł.
No już na koniec. Książka Siostra mojej siostry, wydawnictwo Pruszyński Spółka, autorka Izabella Frączyk. Bohaterka Kaja jest w świecie celebrytów i widać, że dzisiejsze nasze życie też kręci się wokół tych celebrytów. A powiedz mi tak prywatnie, to śledzisz losy tych wszystkich naszych polskich celebrytów, a może polscy cię nie interesują, interesują cię bardziej ci z zachodu, jak to jest u ciebie i czy to też troszeczkę czerpałaś z tego do książki Siostra mojej siostry?
Kompletnie nie śledzę, bo nie mam na to czasu. Moją lekturą tak zwaną celebrycką to jest taka właśnie kolorowa prasa raz w miesiącu u fryzjera. <laughs> Tylko tam czytam tego typu prasę. Także nie śledzę absolutnie. No powiedzmy, że mam na tyle dużo wyobraźni, że jestem w stanie to sobie wyobrazić.
Moim gościem była Izabella Frączyk, autorka książki Siostra mojej siostry. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Pruszyński Spółka. Dzięki.
Również serdecznie dziękuję.
Radio Kis.